Mangiare u Ewki, to jest druga część filmiku na temat calzone ripieno i ja już pierwszy filmik Wam pokazałam, jak mi wyszło, i teraz Wam pokazuję tą drugą część, czyli dru...
Attento a occhiali.
A no tak, certo, to jest o już. I w sumie mój mąż chciał bardziej przypieczony i nastawiłam w sumie na dwadzieścia minut dwieście dwadzieścia stopni, nie na osiemnaście, przedłużyłam. I tak to wygląda. Piękny pieróg. E, e, Alessandro, riprendi a me. Kochani, taki pieróg pyszny, przepyszny. Com'era, Alessandro?
Buonissimo.
Ti piaceva?
Super.
Da parecchio che non, non facevo.
Non mangiamo, sì.
No, da, da, ta, bardzo, bardzo długo jak nie robiłam takiego właśnie calzone, nie robiłam, tylko zawsze pizzę, pizzę, pizzę. A tu nam przyszła ochota na calzone i postanowiłam zrobić i pokazać Wam. I rzeczywiście przepyszna. Także jeżeli ktoś chce taką chrupiącą, to proszę bardzo, dwadzieścia minut, ale każdy piekarnik jest inny. dwadzieścia minut, dwieście dwadzieścia stopni piekłam. No i ciasto jest takie bardziej, Aleksandro, puoi fare vedere, ecco, fai vedere, ecco, bo jest gorące. Ecco, bellissimo, oj, prawie że się uparzyłam. I cóż, kochani, zapraszam Was na mój kanał Mangiare u Ewki. Tu na dole zróbcie subskrypcję, a będziecie cały czas na bieżąco z przepisami włoskimi, bo gotuję po włosku. I cóż powiem, buon appetito!